To my. Uhuhu.
Dzień dobry, dzień doberek.
Internety.
Już wiosna normalnie. Czuję to, czuję to.
Zaskoczymy wszystkich, nie będziemy czekać, aż się pojawią. Tylko lecimy z tematem, nawijamy, inspirujemy wszystkich tych, którzy potrzebują inspiracji.
Tak.
Jaki temat?
Czyli tak, inspirująca przygoda z Brzostowskim.
Przygoda z Brzostowskim.
Czy planujesz, czy projektujesz swoje zdrowie? I oczywiście będzie wstęp, moja historia, jakaś, niekoniecznie moja osobista, a potem <laughs> Wojtka teoria.
A później moja teoria.
Napiszcie nam, jak się Wam to podoba. Te historie i teorie. Inspirujące z przygodą i Brzostowskim.
Te spiskowe również.
Spiskowe również.
Teorie.
Nie boimy się. Kochani, ja na podstawie kulinarnej przygody ze zdrowiem, bo niektórzy wiecie, że prowadzę taką grupę na Facebooku zamkniętą, planuję, jeżeli mam podopieczną osobę, kobietę zazwyczaj w 100% chętną na zmianę swoich nawyków żywieniowych lub w ogóle na przykład, nie wiem, wyszczuplenia się, zmodyfikowania menu w domu, w rodzinie, to zazwyczaj planuję tej osobie jakiś czas, czyli tydzień czasu, na przykład posiłki. A żeby mieć te posiłki, trzeba, uwaga, zaplanować listę zakupów. I spisuję z nią lub wysyłam jej gotowca listę zakupów i po prostu ta osoba idzie na zakupy, robi sobie zapas. Planuje, jaki to będzie sklep. Zazwyczaj wysyłam moje podopieczne do Lidla. W Lidlu jest bardzo dużo produktów dla świadomych osób, otwartych, odważnych, zwłaszcza bio, ekologicznych i ta osoba idzie z tą listą już zaplanowaną na kolejne 4 dni lub cały tydzień posiłków, czyli znajduje według listy produkty, które będzie z nich projektowała swoje posiłki, planowała swoje posiłki. No i pięknie dziewczyny się spisują, bo zaplanowaną listą idą do sklepu, w którym wcześniej tych produktów nie miały pojęcia, że one w ogóle istnieją, a przechodziły tam setki razy. I tak, mamy zaplanowaną listę zakupów na 4 dni albo na tydzień i zaplanowane posiłki, czyli gotowe przepisy na to, żeby po prostu te posiłki z tych produktów wspaniałych zmieniły jej sylwetkę, wyszczupliły albo jej rodzinę.
Na słoneczko, na słoneczko.
jej nawyki żywieniowe jej całej rodziny, bo i tak wkrótce to się stanie. Także moja historia inspirująca do tego, jak planujemy menu z listą w ręku, jak planujemy tydzień posiłków. To taka inspiracja kulinarna ze zdrowiem. Czyli moja historia Wojtka. Za chwilkę teoria.
Czyli generalnie był element planowania.
<laughs> Tak.
Czyli każdy chyba się z nami zgodzi, że element diety no jest jakby nierozerwalny, a my uważamy, że nawet 90% ma wpływu na to, jak my się czujemy, jak funkcjonujemy, jakimi jesteśmy ludźmi. Czyli generalnie pokaż mi swój talerz, a powiem ci, co cię czeka.
Tak, kocham to.
Powiem ci,
Pokaż mi twój talerz, a powiem ci, kim jesteś.
z twojego talerza można wyczytać bardzo dużo tego, co cię będzie czekało w przyszłości na różnych poziomach, więc wiedzą to ci, którzy rzeczywiście świadomie na ten talerz nakładają odpowiednie ilości i jakościowe rzeczy i przetestowali na sobie i zobaczyli, jaki potencjał się w nich kryje. A ci, którzy byli od urodzenia, no niestety, na produktach, które są bardzo mocno chorobotwórcze, nawet nie wiedzą, jak mogliby się czuć, więc cały czas chodzą, narzekają, są permanentnymi klientami farmacji, zaleczają, łykają tabletki przeciwbólowe i nawet nie wiedzą, jakby to mogło się
Choroby, objawy. Inaczej lepiej skończyć.
czuć. Tak, więc to są takie rzeczy. I może pójdziemy w tamtą stronę teraz?
<laughs> Słoneczko? Dobra, idziemy na słoneczko.
No.
Zakręt.
Więc to są takie rzeczy. No i często my się spotykamy z ludźmi, którzy na nasze pytanie, czy planujesz swoje zdrowie, no bo wiadomo, że planujemy różne rzeczy, prawda? Każdy z Was, kto ogląda, no to sobie tam planuje lub nie planuje, bo są też tacy, którzy nie planują, nie wyznaczają celów, nie planują swojego w aspektach swojego życia nic.
Tylko czekają, aż im się przydarzy.
I skoro jest im dobrze, to mi też jest z tym dobrze, nie ma problemu.
Czyli życie się przydarza.
Ale generalnie jak się zapytamy często, a jaki jest twój plan na twoje zdrowie? Albo czy projektowałeś swoje zdrowie? No to są często takie wielkie oczy, które my widzimy i transformacja tylko,
Transformacja. <laughs>
zdziwienie, po prostu zdziwienie.
No.
Duże oczy, pauza i ale o czym wy do mnie gadacie?
Muszę iść przodem troszkę, dobra, bo no.
Musisz iść. No i co? No i generalnie w tym temacie, no generalnie pytanie, czy zadał ci ktoś kiedyś pytanie, czy ty planujesz swoje zdrowie i czy ty planowałeś kiedykolwiek swoje zdrowie, bo zdrowie jest tylko i wyłącznie rezultatem. Zdrowie nam się nie przydarza, tylko po prostu my je projektujemy w każdej minucie swojego życia. I fajne jest to, że generalnie wszyscy myślą, że zdrowie to jest, wiecie, Statystyczny Polak, ale myślę, że nie tylko Polak, uważa, że jak nie ma kataru i nie boli go gardło i nie ma temperatury, to jest zdrowy.
Tak. Tak.
No i idąc tym tropem, po co coś robić, jeżeli jestem zdrowy? Przecież nic mnie nie boli, nic mi nie strzyka, temperatury nie mam, z nosa mi nie cieknie, więc jestem zdrowy. No ale to jest bardzo błędna definicja zdrowia, bo tak naprawdę na zdrowie wpływa bardzo dużo, ale lecę z tą teorią, co?
Czynników.
Ale idzie teoria. Na te zdrowie składa się przede wszystkim zdrowie fizyczne, mentalne, a bardziej duchowe, no i oczywiście te finansowe, czyli te wszystkie aspekty można zaliczyć do,
Poczekaj chwilkę. <laughs> Aga, jak wy to robicie? Przed chwilą na spotkaniu o GWB, a teraz już na spacerze.
kochani,
Tak, Agusia, mamy zaplanowany ranek.
transformuje, tak, teleportacja.
Musi być spacer. Musi być spacer i jeszcze taki produktywny. A co?
I słuchajcie, i generalnie jak się człowiek zacznie zastanawiać, że rzeczywiście to zdrowie jest wieloaspektowe i tak naprawdę nie ogranicza się tylko i wyłącznie do kataru i kaszelku, tylko tak naprawdę trzeba mieć zdrowego ducha, zdrowe finanse, zdrowe ciało, bo ten, kto ma zdrowe ciało, dużo czasu i pieniędzy, no to można powiedzieć, że ma wszystko.
Alleluja.
Wtedy można być człowiekiem szczęśliwym, który pięknie się rozwija. Zerknę na moją ściągę. No tutaj kwestia znów zainspirowania Was do tego, żeby zapoznać się z tematem epigenetyki. To jest bardzo fajna nowa nauka, która mówi bardzo ciekawe rzeczy o nas. Nie dowiesz się o tym od lekarza, nie dowiesz się o tym od księdza. Musisz być w odpowiednim środowisku, najlepiej w zasięgu inspirującej przygody z Brzostowskim, bo wtedy dostaniesz takie informacje i będziesz mógł zacząć swoją przygodę z świadomością.
Spoza systemu.
Tak.
Wiadomości spoza systemu.
Fajna rzecz, o której nie możemy tutaj przemilczeć, to są przede wszystkim, ja uważam, że zdrowie ma początek w świadomości, czyli w rozwoju mentalnym, duchowym, bo w momencie, kiedy my wiemy, jak pracować ze swoimi emocjami, między innymi, czyli w jakich emocjach przebywamy permanentnie cały dzień, tydzień, miesiąc, rok, 10 lat, to ma przede wszystkim wpływ na to, jak będziemy się czuć, jak będziemy wyglądać. Bardzo często to, co w środku, objawia się tym, co na zewnątrz. Czyli jeżeli patrzysz na siebie, na swoje życie i na to, co cię otacza i jesteś totalnie zdruzgotany, czy zdruzgotana tym, co widzisz, no to wiem, że to jest trudne, ale musisz się z tym pogodzić, że To zaprojektowało to, co jest w środku.
Czyli ty.
Ty, czyli ty, czyli ja.
Ty zaprojektowałaś sobie i ja.
No i teraz tak. No i to jest taki początek tego, żeby uzmysłowić sobie, że ja mam na wszystko wpływ. I nawet jeżeli do tej pory robiłem to nieświadomie, czyli popełniałem błędy i nie zaprojektowałem tego świadomie, tylko to był przez przypadek, po prostu jadłem przez przypadek, myślałem przez przypadek i zarabiałem przez przypadek.
Co popadło, jadłem, tak.
Jak mi ktoś dał zarobić, to zarobiłem, a jak ktoś nie dał, to nie zarobiłem. No to wtedy zaczynamy odwracać ten proces i zaczynamy sami kreować świadomie wszystkie te aspekty, czyli mentalny, fizyczny, finansowy. No i zaczynamy coraz bardziej nabierać wiatru w żagle, stajemy się wolni, możemy iść ścieżką w lesie, rano nagrywać live'a, nie mieć stresu.
Gdzie tam rano?
No jak nie rano? Że dopiero wstaliśmy, Kiciu, no bądź szczera, no.
10:00 przed południe. <laughs>
Nie ukrywaj tego.
Dzisiaj wyjątkowo wstaliśmy na 8:00, dlatego że mieliśmy spotkanie OGWB olsztyńskie, więc pozdrawiamy wszystkich naszych członków, kolegów i znajomych.
Dzisiaj wyjątkowo. I jeszcze jeden ważny aspekt, o którym teraz muszę wspomnieć. No sytuacja jaka jest, to każdy wie, widzi i czuje, zwłaszcza tam na kamień pójdziemy.
O, mamy kamień.
Zwłaszcza w warmińsko-mazurskim, w czerwonej strefie. Tylko teraz wiecie co, ja mam taką wewnętrzną niezgodę do tego, co się dzieje. Jest wielki alarm, wielka nagonka do tego, żebyśmy się szczepili. A może być zimny,
Nie, chwilkę.
ale ja nie mam gdzie usiąść, to no tak.
Taki kamień, że ten.
Myślałem, że będziemy stać.
Ja myślę, że zawrócimy spacerkiem. Chodź.
To będziemy pod słońce, nie będzie nas widać.
Nie, dobrze, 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 dobrze jest.
Jeśli chodzi o szczepienia, słuchajcie, dlaczego się nie mówi ludziom tak naprawdę, że szczepienia są tylko i wyłącznie po to, żeby przejść delikatniej tego koronawirusa, a nie na niego nie zachorować. I dlaczego się nie mówi ludziom tak naprawdę o czynnikach, które są podstawowe do tego, żeby wzmocnić swój układ odpornościowy, czyli
Dlaczego lekarze nie informują o profilaktyce w tym momencie?
o witaminach, o sporcie, o tlenie. Dlaczego nam się zatyka twarze? Właśnie po to.
Dlaczego się nie pozwala dostać witaminy D3?
I słuchajcie, propaganda pod tytułem włóż maseczkę, zostań w domu i weź szczepionkę, a będziesz zdrowy, no to po prostu Nie wiem nawet, jak to skomentować.
Tak. A najlepiej dwie. A najlepiej dwie. <laughs> To się nie da skomentować.
Czyli generalnie świadomość tylko może was uratować. Jeżeli nie włączycie świadomości, to po prostu będziecie musieli odejść. I to jest trudne, to jest straszne, ale taki mamy dzisiaj świat. Nie wiem, czy wiecie, ale na Ziemi w ogóle przychodzą bardzo mocne, intensywne procesy zmiany. No i ktoś, kto się nie będzie umiał dostosować, nie otworzy głowy, a przede wszystkim serca i nie zacznie się tym sercem kierować i nie wejdzie w odpowiednią energię, wibrację, po prostu będzie musiał zrobić miejsce innym ludziom na tym świecie.
Energetycznej. Odejść.
Więc to jest ciekawe, żeby zacząć myśleć, a nie tylko i wyłącznie być owieczką prowadzoną, wykonującą rozkazy, bo jeżeli sobie człowiek się zatrzyma i zastanowi, to układ odpornościowy tak naprawdę do kondycji tego układu odpornościowego każdy ma dostęp. Wystarczy tylko zrobić kilka rzeczy, które ten układ odpornościowy wzmocnią.
My, słuchajcie, moglibyśmy się czuć spokojni, bezpieczni, bo jesteśmy osobami po 40, nie mamy chorób przewlekłych, jesteśmy osobami zdrowymi, bo badania na to wskazują, jesteśmy świeżo po. I tak pijemy codziennie witaminę C, i tak zażywamy D3, i tak kręcimy soki, i tak kręcimy koktajle i staramy się jeść na surowo warzywa i owoce. Moglibyśmy nie chodzić na spacerki, moglibyśmy nie robić treningów w ciągu tygodnia. Wojtek trenuje, ma swój trening, ja mam swój trening w stronę jogi, kręgosłup, że tak powiem, relaksuje, a inni naprawdę nic z tego nie robią. To jest przerażające.
Dlatego pojawiamy się my i...
I nie ma informacji w telewizji czy w radiu, co robić, żeby ten układ odpornościowy mieć bardzo silny na całe życie.
Już? Teraz ja?
<laughs> Teraz ty.
No i dlatego my pojawiamy się. Dodatkowo dołączcie jeszcze taki bardzo ważny element, który my na live'ach pokazujemy, czyli patrzcie na niebo. Dlaczego te smugi zostają dziwnie, to nie są chmury absolutnie. Poczytajcie, posprawdzajcie, co my później wdychamy, co na nas spada, ale dodatkowo dołączcie sobie jeszcze smog elektromagnetyczny, czyli żyjemy w bagnie elektromagnetycznych słupów 5G, 10G, 40G i jeszcze nie wiadomo czego. Komórki wszystkie dookoła funkcjonują, telewizory, komputery, my jesteśmy cały czas bardzo mocno naładowani dodatnio jonami. Dlatego później na przykład taki spacer na boso albo kąpiel w naturalnych zbiornikach powoduje, że my się przede wszystkim Jonizujemy ujemnie. To powoduje, że zdejmuje ten elektrosmog z nas i nasze ciało może funkcjonować wtedy zdecydowanie sprawniej, bo my jesteśmy bateriami, my jesteśmy istotami, które są po prostu, dzień dobry, my jesteśmy istotami, które są energetyczne.
Dobry.
Wyobraźcie sobie, jeżeli tracicie przytomność albo jest wypadek, to żeby pobudzić serce do pracy, przyjeżdża pogotowie i czym jest defibrylator, czyli czym przywracają pracę serca? Podłączają nas do prądu.
Szok. Energia.
Strzały energetyczne czy prądowe powodują, że znów nasz układ cały zaczyna funkcjonować. My jesteśmy baterią i teraz jeżeli nie zadbamy o tą baterię, no to po prostu będzie ciągnął ktoś, ale na pewno nie wy. Wy będziecie bez energii, a ktoś będzie bardzo mocno z niej korzystał.
Kochani, wiecie co? Przed chwilą minęliśmy panią na spacerze z pieskiem, która jak nas zobaczyła, szybko założyła maskę, no i była przerażona, że my idziemy bez maski, więc ja nie zgadzam się na to, żeby w lesie chodzić w masce i nie będę, bo po to tu przyszłam, żeby dotlenić siebie.
Ale może, ale każdy ma wybór, słuchajcie, ale konsekwencje też poniesiemy tylko i wyłącznie osobiście, więc to, czy nosisz, czy nie nosisz, tak naprawdę, słuchajcie, ja noszę maskę, jak idę publicznie do sklepu, ale zakładam tą maskę typowo, żeby nie stresować innych ludzi.
Do sklepu. Ludzi, tak, żeby się z nimi nie kłócić.
Ja widzę, jak ludzie są wystraszeni, więc zakładam tą maskę nie dla siebie, żeby się nie zarazić, tylko żeby oni nie podlegli właśnie temu stresowi.
Mieli spokój stresowi.
Gdzie idziemy?
No, to co jeszcze?
Nic.
Tyle.
Koniec.
<laughs> Co wy na to, kochani? Co wy na te nasze historie, teorie?
To już za długo.
Napiszcie nam, czy się zgadzacie?
Zaplanujcie swoje zdrowie. Przede wszystkim
Dzień dobry, cześć Monika.
w tych trzech aspektach, a zobaczycie, że wszystko się ułoży, wszystko się dobrze skończy i nie będzie trzeba się bać, nie trzeba będzie rywalizować, nie trzeba będzie konkurować, nie będzie trzeba zazdrościć, bo po prostu będziecie mieli wszystko to, co wam natura dała.
Czyli planujcie swoje zdrowie. Taki był dzisiejszy tytuł i nasz inspirujący przykład.
A jeżeli potrzebujecie przewodników, no to zapraszamy do przygody. Pokażemy wam, w którym kierunku się udać, co kupić, gdzie pójść, jak myśleć, co zrobić, żeby
Zapraszamy Was też na nasz YouTube, gdzie już jest coraz więcej naszych filmików i nagrań inspirujących, więc
Inspirująca przygoda z Brzostowskim. Na YouTubie znajdziecie bardzo łatwo.
no to co, miłego dzionka życzymy Wam i planujcie zdrowe rzeczy.
Nie odkładajcie siebie na później. Pa, pa.
Tak, pa, pa, cześć.